Siemanko, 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 z tej strony Dam!ano i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry 3, z produkcji, która zasługuje na grę roku 2012. No i tak mi się tu powiedziało na początku. Dobrze, ja tu niestety ominęła was taka scenka z misji, którą właśnie jedziemy zrobić, ponieważ nagrywałem wcześniej, ale zauważyłem, że dźwięk mi się nie nagrywa, no i niestety nie mogę cofnąć, żebyście tą scenkę zobaczyli. Za co bardzo was przepraszam, ale misja jest chyba znana, ponieważ na pewno większość z was już oglądała Far Cry'a u innych youtuberów. I scena, znaczy scena, przepraszam, misja jest chyba dobrze znana. Mamy rozwalić tam jakiś budynek Vaasa, żeby go osłabić, co niestety jest przykre, ponieważ Vaas jest bardzo, bardzo dobrym naszym kumplem, prawda? Nie chcemy go przecież zabić. Dobrze. Więc sobie tu tutaj pojedziemy. I jeszcze was przepraszam bardzo, że wczoraj, bo Far Cry 3 ogólnie ma być w soboty, ale to się zmieni chyba, bo tydzień temu był w niedzielę i dzisiaj też jest niedziela, a to dlatego, że wczoraj Far Cry 3 mi się jakoś skraszował. Uplay chyba ma jakieś kłopoty, problemy techniczne, czy coś, nie, naprawdę nie wiem, co się dzieje, ale wiem, że naprawdę przez to Far Cry'a i inne gry właśnie, które trzeba rejestrować, że tak to nazwę, na Uplayu, nieraz nie można sobie spokojnie pograć, ponieważ Uplay ma swoje kłopoty. No i kurczę, to mnie bardzo martwi. Ciągle kurczę muszą wymyślać jakieś te nowe takie, że tak to nazwę, portale, do których musimy, systemy, do których musimy rejestrować nasze gry. Jakby nie mógł być taki na przykład jeden Steam albo Origin, kurczę, tylko do wszystkich gier Jakiś inny, no kurczę, każda marka chce mieć swoje, no to jest naprawdę bez przesady, ale przynajmniej takie jest moje zdanie. Dobrze, jesteśmy już tu na misji, wykryjmy sobie naszych piratów oczywiście. O, jest jakiś skarb, weźmy sobie. Ja broni nie zmieniałem ostatnio, no, od ostatniego odcinka, jak zauważyliście, ponieważ nie gram tylko, i tu się przyznam, mam nadzieję, że nie weźmiecie mnie za takiego o, Dam!ano gra sobie po kontach na innym zapisie i potem wszystko wie, gdzie, co, jak i tego. No i tu wam się przyznam, gram na innym zapisie swoim i tam już mi chyba zostało, nie wiem, dwie misje do przejścia, żeby zakończyć całego Far Cry'a. Ale to nie znaczy, że tutaj nie będę się dobrze bawił, ponieważ przechodzę to drugi raz i w dodatku z wami, z czego się bardzo cieszę, naprawdę, że oglądacie te moje odcinki. No i oczywiście tutaj z wami będę robił misje poboczne, bo tam nie robiłem. Dobrze, bo ja się rozgadałem, a to nie o to chodzi. Będziemy sobie teraz ich tu zabijać i tego, ten jest na pierwszy ogień. No, kicaj tutaj, kicaj, kicaj. Tylko czy on nas nie zauważy? Nie, chyba nie. Chyba nas nie zauważył. Dobra, teraz zajmiemy się tamtym. Zrobimy to w taki sposób. Jak pamiętam, zrobiłem to na tamtym zapisie i teraz nie mówcie tutaj, nie piszcie. No, ty robisz tak jak na tamtym swoim, jak już przeszedłeś całego i teraz już wiesz, jak tu ich wszystkich pokonać. Otóż ja się lubię bawić tutaj na wiele sposobów. Może teraz mi się uda tutaj zagrać jakoś po cichu, bo jak pamiętam, wcześniej grałem sobie sam, to mi się niestety to nie udało. Niestety. Shit, no. Dobra. Dwóch mamy z głowy. Teraz następni. Zobaczcie, że tak się zachowuję, ale naprawdę gra jest niesamowita. Tak się w nią czułem, że dosłownie nie mogę.
Here's the camp. Now for the alarm.
Od czasu do czasu tutaj mówię, że mogą być drobne lagi, ponieważ mam jeszcze odpalone dwa programy. Nie zapomniałem ich wyłączyć, a już nie chciałem grzebać, bo naprawdę to by jeszcze dłużej zajęło. Kurczę, tak. Najgorsze jest to, że w takich wodach lubią być krokodyle. Jasna cholera, ja się ich za Chiny ich się boję. Ale tu chyba nie ma, nie?
Żeby mnie jakiś nie zaatakował, kurczę. Strasznie się ich boję. To jest, kurczę, jak grałem sobie właśnie kiedyś, znaczy kiedyś, no niedawno, właśnie w Far Cry, o, ten szcza. To wam powiem, że krokodyle to są nieraz straszniejsze. Jakbym grał w jakiś horror, tak sobie płynę, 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 a tu nagle BUM! Krokodyl mi z wody. A, no jeszcze taka sprawa, dzisiaj, ponieważ dzisiaj... <laughs> Przepraszam was bardzo. Dzisiaj jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i właśnie chciałbym, ale jakoś nie mogę, jeszcze nie mam aż tylu widzów, żeby robić takie specjalne rzeczy. Otóż chciałem zrobić konkurs, taki dosyć specjalny na tą okazję, ale zapomniałem, że jest konkurs jeszcze tamten, który cały czas trwa. No i niestety, no, nie będzie tego konkursu. Ale pomyślałem, że jeśli to oglądacie, bo jeszcze dzisiaj wstawię inny film, tak sobie myślę, bo <laughs> chyba Far Cry to nie jest taki dobry film z tej gry, który by mógł tu jakoś pomóc, ale wstawię specjalny film chyba, tak sobie myślę, którym zademonstruję, czy zademonstruję, pokażę, zachęcę was jakoś, może niektórych, do brania udziału w takiej akcji, która tam jest. Żebyście odwiedzali kanał właśnie tej Orkiestry Świątecznej Pomocy, że pomagać tym dzieciom i w ogóle naprawdę warto, naprawdę. Jeszcze tutaj w Far Cry'u na końcu będzie troszeczkę inne intro i w ogóle. I tam was będę, dam właśnie do kanału oraz takie inne rzeczy związane z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Tak dokładnie. Naprawdę zachęcam. Dobrze. Ale... What the hell? Co to? Co to warczy? Aha, tam, dobra. Ja sobie tam zaznaczę tego tygrysa, bo... Jeju. Dobra. Tych już załatwiliśmy po cichu. Załatwimy jeszcze tych, no ale to już niestety po cichu chyba nie będzie. Ej, nie chcę, żeby was tu jeszcze... Wiecie.
Fuck! Fucking shit! Fucking shit! Fucking shit! Dawaj, dawaj, dawaj. Jason, bądź wojownikiem! Rakiat! Nie pozwólcie mu zniszczyć broni. Jak będę chciał, to zniszczę, kurduplu. Nie pyskuj mi tu. Fuck, włączyli alarm! No nie! Pieprzenie. Gdzie jest ten cholerny alarm? I teraz już za późno. Czemu ja w ciebie trafić nie mogę, cholery? Dobra. Za późno już, no ale cóż. Ua, dobra. Jason, podkładaj tą bombę! Shit! Pójdziemy z dymem! Pójdziemy z dymem! O, fucking shit! Pieprzej. Kurde. Nie mam czasu na takich typów jak ty. Dobrze, dobrze. Ja sobie już stąd idę. Mnie tu wcale nie było. Fuck, krokodyl! Nie, nie, kurczę, kurczę, kurczę! Tam jest krokodyl. Jezu, jak się wystraszyłem. Wybaczcie mi to. Kurde. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Na żywo, tylko w Far Cry 3. Pomagamy biednym ludziom. Na przykład zabijamy piratów.
Jason, fine piece of work.
Doskonała robota. Teraz mów, co swoimi przyjaciółmi.
Tell me about your friend.
The radio said Vaas was recording ransom videos at PC.
PC? PC. Pirates Cove. But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons.
Więzienie.
Got it.
Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed.
Ja, więzienie! Uuu, o, będzie grubaśnie, grubaśnie, grubaśnie. Oczywiście nie kończymy tego odcinka! Ci co myśleli, a dobra, to już koniec odcinka, dobra, to sobie wyłączam. To ja powiem nie, nie, nie. O, tam ktoś jest, ale nie chce mi się iść. Z chęcią bym go wyrzucił do tego krokodyla, który tam był. Nie wiem, czy go widzieliście, ale ja go widziałem. Na szczęście mnie nie zaatakował. Zobaczymy sobie punkty umiejętności. Mam jakieś może? <gasps> Mam 4! Zobaczymy. Tutaj. Częściowo opóźnienie segmenty paska regulują się. Dobra. Jeżeli nie masz lekarza, przytrzymaj Q2 segmenty paska. Zobaczymy jeszcze coś. Spiderze. Przytrzymaj R, aby przeładować broń w biegu. To jest przydatne.
Dobra. Zbierać z roślin dwukrotnie więcej składników. Nie, to mi akurat nie jest jakoś tylko zbytnio potrzebne. Dodać dodatkowy segment paska zdrowia! To już mam, kurczę. Dobra, weźmiemy to. I z łabędzia. Co ja mówię? Z czapli weźmiemy. Ustabilizować celownik. Wstrzykiwanie mikstury działań 25% dłużej. Nie mogę tego. Niedobrze. To będzie już na wszystko z tego. Ej, widzę, że mi znowu gra klatkuje. Lekko. Ostatnio mi właśnie gry klatkują mocno. Nie chce mi się z wami bawić, panowie. Dobrze. Odcinek się jeszcze oczywiście nie kończy. No bo dlaczego miałby się skończyć? Zrobiliśmy misję fabularną. A następna misja fabularna będzie w następnym odcinku, czyli za tydzień w niedzielę. Chociaż teraz są, jak już zapowiadałem, te super mega ferie. A w sumie jesteśmy blisko tego, ale nie, teraz już nie. Także Far Cry 3 być może pojawi się w tygodniu. Naprawdę zachęcam jutro. Jest jeszcze Need for Speed Most Wanted i jakaś inna gra. A dzisiaj jeszcze jakaś komedia. Zrobię właśnie taką komedię. Taką gameplayową z jakiejś gry. Będzie trochę śmiechu, tak sobie myślę, jeśli mi się uda, nic nie obiecuję. I tam będzie coś o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy oraz tutaj w Far Cry'u też na końcu zobaczycie. Podeślę wam takiego linka. Kurczę! Ja na mapę tutaj obracam, a nie wiem, gdzie mam jechać. Dobrze, już szukamy, już szukamy. My jesteśmy tutaj, zaatakujemy sobie ten plac komarów. Czy jak to tam było? Zdobędziemy sobie następny posterunek, żeby mieć się, żeby bliżej wygenerować, że tak to powiem. Jeśli dedniemy. Dobrze, Jason. Jason. Ożeż ty, tam jest sniper. Fucking shit! Dobrze. Wiem, w tym odcinku jestem taki jakiś rozdrażniony, wybaczcie, ale po prostu nie chcę być taki nudny, jak byłem zawsze, tylko trochę trzeba się bawić, prawda? Gry łączą, tak jak to nieraz Rojo gada. I teraz powiecie, uuu, ściągasz od Roja, zachowujesz, próbujesz zachowywać się jak Rojo. Nie, nie próbuję. Ja mam taki swój styl prowadzenia gry, ale od czasu do czasu można się chyba powygłupiać, prawda? Nie żeby były tu wszystkie odcinki jakieś dęte.
Dzisiaj chciałem zrobić jeszcze, myślę, że zrobię tam ten odcinek, co mówiłem, a jeśli mi się nie uda, to trudno. I tam będzie takie Q&A, takie wiecie, zapytaj Damiana, albo coś w tym rodzaju, nie wiem jeszcze jak to nazwę, nie chcę ściągać od innych youtuberów, tak jak tam chyba Rojo ma zapytaj Roja, czy zapytaj Roka, nie, naprawdę nie wiem, ale nie chcę tutaj ściągać od nich, dlatego wymyślę swój jakiś tam oryginalny tytuł, przynajmniej spróbuję. A jeśli nie, no to mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie. Dobrze, bo my zawsze się teraz... Nie mam nic? What the hell? No przecież mam. <laughs> Padłeś, powstań, Powerade. Fucking shit. Czy oni tu przyjechali przypadkiem? Mnie nie zauważyli, frajerzy. What the hell? Fuck! Zobaczył mnie! Dobra, nic się nie stało. Wybaczcie, że krzyknąłem. Trzeba się pobawić. Pobawmy się! Jason chce się pobawić. Ohoho! Niebieska flaga! Niebieska flaga! Nasz posterunek! Dobrze. Posterunek wyzwolony bez alarmu. Oh yes. O, drugi z 34, naprawdę. Cześć, działkowicze! Chodź tutaj, no chodź, niech cię przytulę, żyjesz, no chodź. Dobrze. Dość tego. Strasznie mi klatkuje. Nie wiem dlaczego. Zmieniłem ustawienia, a chyba jeszcze muszę zmienić. Dobrze, naładujmy sobie ammunition. I jest może tu jakiś laptop, bo zwykle w takich siedzibach są laptopy. Nie, ale jest apteczka, super. Się cieszę. I zapewniam was, że gdy właśnie odcinek się skończy, ja sobie jeszcze trochę pogram, żeby jakąś nową broń sobie uzupełnić. Tak, żeby sobie jakąś broń uzupełnić. Żeby mieć jakąś inną, a nie ciągle te. Bo to już się nawet słabe robią. Trochę pozbieram, żeby mieć więcej amunicji. Dobrze, co my tutaj jeszcze mamy do zrobienia? No odcinek jest taki super, taki inny.
Mamy tu coś. Poszukiwany. <gasps> Martwy! <gasps> Poszukiwany martwy. Jak to ta? Dobrze, co my tutaj mamy? Wanted. Zobaczmy, co to jest. O, błąkani piraci rozbili obóz w pobliżu, zabij ich szefa nożem, tak jak nakazuje tradycja rakiet. Nagroda. Uuu, dużo kasiorki. A w sumie to jest przydatne, że z takich pobocznych misji można dostawać kasiorkę. <laughs> Tu muszę jeszcze te maszty radiowe poodblokowywać. Dobrze, wiecie co? Zwiedzimy sobie trochę ten świat, nie chce mi się samochodem ciągle jeździć. Zmienimy sobie na pistolet. Wiem, może teraz trochę klatkować gra, no ale nic nie zrobię. Nie chcę się wdawać w następną bójkę, więc sobie przejedźcie spokojnie. Przejedźcie sobie spokojnie, moi was rozwalą. A ja tymczasem pobiegnę do naszego punkciku. I to już będzie nasza ostatnia taka misyjka. Nie wiem, ile odcinek już trwa. Mam nadzieję, że nie za długo, ale też nie za krótko. Mam nadzieję, że tak średnio. Dobrze. Aha, no i zapomniałem, bo mnie zaatakowali frajerzy, albo dokończyłem, nie pamiętam. I właśnie chciałem zrobić jeszcze taki programik o mnie. To będzie taki w stylu vlog oraz coś tego typu. Zapytaj mnie. No nie wiem, jaki będzie tytuł, tak tylko mi teraz wpadło do głowy. Nie wiem, jaki będzie tego tytuł, naprawdę. Do wody nie wchodzę, bo tam mogą być krokodyle, ja nie chcę ich spotkać, naprawdę. To jest bardzo przykra sprawa, spotkać tutaj krokodyle, naprawdę. I jeszcze tak w nocy, oh my god. I tam właśnie, bo ostatnio dużo pytań, właśnie przez ostatnie parę dni, w tym tygodniu na przykład, dużo pytań do mnie doszło, co było naprawdę zaskakujące, ponieważ ostatnio widzów też mi trochę przybywa. Naprawdę, z czego się bardzo cieszę. Dziękuję wam za to naprawdę, że moja oglądalność się zwiększa, moi widzowie się zwiększają. Naprawdę to jest bardzo miłe uczucie. Dobra, wyrąbane mam was. To jest ten szef pewnie. Nara.
A nawet mnie nie zauważyli. Cool. Dobrze. Więc ja sobie to zapiszę. Rozejrzyj się po okolicy, a potem udaj się do Sunset Cove. Dobra. My się tam udamy, ale to już w następnym odcinku, mianowicie chyba piątym, o ile się nie mylę. Aha, no i jeszcze dokończę tylko. No i tam właśnie te pytania, będę odpowiadał na wasze pytania, ponieważ ostatnio dostałem ich trochę i mam zamiar na nie odpowiedzieć. Także serdecznie was zapraszam i naprawdę warto obejrzeć ten kanał, czy tam stronę Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, kto jeszcze nie widział, naprawdę warto. A tymczasem ja się z wami żegnam! Mówił Dam!ano, grał Dam!ano, Far Cry 3, no i co? No i siemano! I do usłyszenia w następnym odcinku lub nawet do zobaczenia. Jeśli będziecie chcieli z kamerką, to oczywiście Dam!ano zrobi, że jak najlepiej wam się oglądało i zrobi ze swoją twarzą, ze swoim facepalmem Far Cry 3, o jak żeby inaczej. No. To siemano po raz drugi. Siemka.